Leczenie kanałowe. Wiele pacjentów obawia się tego zabiegu, ale naprawdę nie ma się czego obawiać, ponieważ cały zabieg jest przeprowadzony w znieczuleniu. Kiedy taki zabieg jest konieczny? Tak jak wiemy, próchnica działa na nasz ząb i w tej próchnicy są bakterie. Jeżeli te bakterie przedostają się przez głęboką próchnicę aż do miazgi zęba, to jest takie wnętrze zęba, w którym są naczynia i nerwy, i te bakterie przedostają się przez kanaliki korzeni aż do samego wierzchołka zęba i wtedy mogą się przedostać przez krwiobieg do całego naszego ciała. Organizm się broni w taki sposób, że się tworzy taka ziarnina zapalna i w ten sposób te bakterie nie dostają się dalej. Natomiast jeżeli organizm jest jakiś osłabiony albo jesteśmy po jakiejś chorobie, to wtedy może się wydarzyć, że te bakterie przedostają się przez kość okostną i przez tkanki miękkie, które otaczają ząb, i obok zęba okazuje się, że wytworzy się taka przetoka, przez którą wydostaje się taka treść ropna. I to są w zasadzie te bakterie i ich toksyny. Jak taki zabieg w takim razie wygląda? W znieczuleniu miejscowym założona jest taka bariera gumowa na ten ząb i lekarz dostaje się do wnętrza zęba, gdzie są usuwane wszystkie tkanki z, z tej miazgi i czyszczone jest mechanicznie oraz chemicznie płukane podchlorynem sodu i różnymi innymi płynami. Jak już mamy opracowany, wyczyszczony i zdezynfekowany od środka taki ząb, jest wypełniany gutaperką z takim uszczelniaczem i od strony koronowej jest szczelnie zamknięte, żeby już kolejne bakterie się nie dostawały do wnętrza zęba. Taki ząb często wymaga również później odbudowy protetycznej, jeżeli utraciliśmy zbyt dużą ilość tkanek. Może to być też wzmocnienie włóknem szklanym albo innym sztyftem i najczęściej wtedy jest potrzebne założenie również korony protetycznej na taki ząb. Od pewnego czasu w zasadzie wszystkie takie zabiegi są wykonywane w dużym powiększeniu pod mikroskopem. Wtedy lekarz więcej widzi, jest w stanie odnaleźć wszystkie możliwe kanały i na pewno wtedy to leczenie jest dużo bardziej skuteczne.